Niech żyje Jezus. Dziś w kolejnym odcinku z cyklu Poniedziałki ze świętym Maksymilianem przyjrzymy się, jak święty Maksymilian odnosił się do masonerii. Jego stanowisko w tej sprawie było niezwykle zdecydowane i pełne głębokiej troski o wiarę i moralność. Zostań ze mną, by odkryć, co święty Franciszkanin miał do powiedzenia na ten ważny temat. Święty Maksymilian Maria Kolbe, znany ze swojego zaangażowania w obronę wiary i moralności, miał także jasne i mocne poglądy na temat masonerii. Jego życie i nauki są cennym źródłem wiedzy o tym, jak należy podchodzić do zagrożeń wobec integralności i wartości katolickich. Święty Maksymilian Maria Kolbe był zdecydowanym przeciwnikiem masonerii, której działalność uważał za zagrożenie dla Kościoła katolickiego i dla wartości chrześcijańskich. Widział w masonerii nie tylko filozofię sprzeczną z wiarą katolicką, ale również ruch, który zagrażał podstawowym zasadom moralnym i duchowym. Masoneria to tajne stowarzyszenie, które powstało w XVII wieku i od tego czasu uzyskało znaczny wpływ w różnych dziedzinach życia społecznego, politycznego i kulturalnego. Jej wpływ jest często subtelny, ale głęboki. Patrząc na dzisiejsze czasy, nie możemy temu zaprzeczyć. Relatywizm moralny i religijny. Masoneria promuje ideę relatywizmu moralnego, w którym prawda i wartości są subiektywne i zmienne. Przeciwstawia się to nauczaniu katolickiemu o absolutnej prawdzie Chrystusa. W praktyce oznacza to, że zasady moralne mogą być interpretowane według osobistych przekonań, co prowadzi do erozji obiektywnego poczucia dobra i zła, co niesamowicie zauważalne jest w dzisiejszym świecie. Laicyzm i antyklerykalizm. Masoneria dąży do oddzielenia religii od życia publicznego i polityki. Dąży do osłabienia wpływu Kościoła na życie społeczne, co może prowadzić do marginalizacji wartości chrześcijańskich i moralnych w przestrzeni publicznej. Brzmi znajomo? Tajemnica i elitaryzm. Cechą charakterystyczną masonerii jest jej tajemniczość i elitaryzm. Wiele działań masonów odbywa się w zamkniętych kręgach. Tajne rytuały i ceremonie mogą prowadzić do działań, które są sprzeczne z otwartością i transparentnością, co może podważać zaufanie społeczne. Zagrożenie dla jedności Kościoła.
Masoneria często promuje ideę religijnego pluralizmu, która może prowadzić do podziałów wewnętrznych w Kościele. Dąży do osłabienia jedności katolickiej doktryny poprzez promowanie różnorodnych przekonań religijnych i filozoficznych, które mogą podważać podstawy wiary katolickiej. Święty Maksymilian Maria Kolbe dostrzegał te zagrożenia i ostrzegał przed nimi. Jego stanowisko opierało się na głębokiej wierze i przekonaniu, że Kościół katolicki jest strażnikiem prawdy i moralności, które są zagrożone przed masonerią. W swoich pismach i kazaniach podkreślał konieczność obrony tych wartości przed wpływem ideologii, które mogłyby je osłabiać. Święty Maksymilian widział w masonerii nie tylko zagrożenie dla Kościoła, ale także dla całego społeczeństwa. Jego wezwanie do walki z jej wpływem było nie tylko działaniem obronnym, ale także próbą ochrony integralności i jedności wspólnoty katolickiej. Jednym z kluczowych aspektów, na które zwracał uwagę, była niezgodność masonerii z nauką Kościoła o absolutnej prawdzie i jedności Chrystusa. Masoni często promowali ideę relatywizmu religijnego, w którym prawda jest subiektywna i zmieniająca się. Kolbe, jako gorliwy obrońca katolickiej prawdy, potępiał takie podejście jako niebezpieczne dla integralności wiary. Dziś, kiedy masoneria i jej ideologie wciąż mają wpływ na aspekty życia społecznego i politycznego, przesłanie świętego Maksymiliana Marii Kolbego pozostaje aktualne. Jego stanowisko przypomina o konieczności obrony wartości katolickich i duchowej integralności. Święty Maksymilian ukazuje, jak ważne jest, byśmy pozostawali czujni wobec wszelkich ideologii, które mogą zagrażać naszej wierze. Jego życie i nauki są wezwaniem do głębszej refleksji nad naszymi wartościami i do działania w obronie prawdy i moralności. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, polub ten film, zostaw komentarz poniżej, podziel się tym filmem z innymi i subskrybuj kanał Apostolatu Najświętszego Serca, aby nie przegapić kolejnych odcinków dotyczących kluczowych kwestii duchowych i moralnych. Zachęcam Cię również do modlitwy o ochronę Kościoła i wszystkich ludzi wierzących, abyśmy mogli trwać w prawdzie i wierze. Szczególnie zachęcam do modlitwy aktem strzelistym do Matki Bożej Niepokalanej. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie.
Dziękuję, że spędziłeś ze mną ten czas. Do zobaczenia w następnym odcinku. Niech Cię Pan Bóg błogosławi.
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.